Kto tam jest? Wyłazić!
Witaj. Chcieliśmy tylko pogadać.
Jeden głupi ruch i dostaniesz prosto między oczy. Ciebie to też dotyczy. Czego chcecie?
Um, jestem David, a to mój przyjaciel James. Jesteśmy większą grupą. Kobiety, dzieci. Jesteśmy bardzo, bardzo głodni.
Tak jak ja. Kobiety i dzieci też są bardzo głodne.
Ale może moglibyśmy wymienić się czymś za to mięso. Czego wam trzeba? Amunicji, broni, ubrań?
Antybiotyków! Macie jakieś antybiotyki?
No pewnie. Mamy je w obozie. Możesz iść z nami.
Nigdzie z wami nie pójdę. Twój koleś po nie skoczy. Jeśli wróci z lekarstwami, dostaniecie jelenia. Jeśli przyjdzie z kimś innym...
To dostanę prosto między oczy.
Dokładnie tak.
Dwie butelki penicyliny i strzykawka. Pośpiesz się. No już.
Wezmę tę strzelbę.
Oczywiście.
Cofnij się.
Na pewno trochę mu to zajmie. Może schronimy się tam przed zimnem.
Weź jelenia.
Już. Wiesz, że nie powinnaś sama tu tak siedzieć.
Lubię być sama.
Rozumiem. Jak masz na imię?
Bo co?
Wiesz, rozumiem cię, nie ufasz nam. Jesteśmy całkiem obcy. Ale widzę, że zależy ci na tym kimś, kto jest chory. Jestem pewien, że nic mu nie będzie.
Zobaczymy.
Miałeś drugą spluwę?
Wybacz. Wiesz co? Wolałbym, żebyś oddała mi moją strzelbę.
Nie, masz swój pistolet.
Mam nadzieję, że już strzelałaś.
Zdążyłam poćwiczyć.